Czułem od, tam zaraz po jakimś czasie, że ten lokal jest blisko tego, żeby upaść. No i miałem taki strach, że stracę pracę. A jakby jeszcze dla mnie wtedy na tym etapie, gdy byłem nowy w branży, to nie było takie proste. Więc pojawiła mi się myśl, jak miałem taki długi czas oczekiwania, co mogę zrobić, żeby ten lokal nie upadł. Ja uważam, że przedsiębiorczość to branie odpowiedzialności za po pierwsze swoje życie, po drugie za otoczenie wokół i za wszystko po kolei.
Zawarte. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku o Biznesie Inaczej. Dzisiaj moim gościem jest Łukasz Kowalewski.
Cześć, witam wszystkich.
Łukasz jest właścicielem kilku klubów w Białymstoku, mianowicie Rokoko dwa zero i Rokoko Hawana.
Kuban.
Kuba.
<laughs> Rokoko Kuban.
I jeden jeszcze w Augustowie.
Tak, mam jeszcze klub w Augustowie i teraz jesteśmy blisko otwarcia klubu w Ełku, więc, więc też niedługo będzie kolejny.
Czyli ta ekspansja, jak widzicie, imprezowa jest mocno, pomimo jakichś przeciwności losu, jakie teraz spotykają. Poza tym, tak jak wspomniałeś, jesteś współwłaścicielem też w paru innych firmach, więc...
Tak, jeszcze działamy w fotowoltaice.
Mhm.
To teraz taki dosyć, że tak powiem, na czasie biznes, który w ostatnim czasie stał się bardzo popularny. I też jeszcze mam jedną firmę, taką mniejszą, którą prowadzę z tatą. Właściwie tam już tylko jestem udziałowcem, bo gdzieś tam z racji jakiejś, bardziej tata z bratem to prowadzą, ja gdzieś tam tylko na początku pomagałem.
To teraz moje pytanie. Skąd w ogóle pomysł, żeby iść w kluby, widząc, no, że w Białymstoku trochę ich jest, część nazw też bardzo mocno rotuje, wy jednak trzymacie się dosyć dobrze i poszerzacie swoją działalność.
Mhm. Tak, od kilku lat się trzymamy. Mhm. E, więc to, żeby się zastanowić, dlaczego kluby, no to byłoby trzeba się cofnąć dużo, dużo lat wstecz. Bo gdzieś tam pierwszą, e, pierwszym takim momentem, kiedy o tym pomyślałem, znaczy nie o posiadaniu klubu, tylko o tej branży w ogóle, e, był moment, gdy moja pierwsza praca, tak poza rodziną, gdzieś poza pracą u dziadka na budowie czy, czy u taty, e, to była praca w telemarketingu. To było, miałem wtedy chyba osiemnaście lat, jeżeli dobrze pamiętam, czyli dziesięć lat temu. E, wtedy pamiętam, że zarabiałem pięć złotych na godzinę. Do tego miałem prowizję od umówionych spotkań, które oczywiście gdzieś tam były, jak to w wielu takich firmach, obcinane mocno, e, więc no, nie zarabiałem zbyt dużo, ale gdzieś tam przy moim studenckim budżecie to, to było coś fajnego. No i wtedy właśnie mm, tutaj się trochę pojawia osoba mojego wspólnika i najlepszego przyjaciela Bartka, e, bo on pracował wtedy gdzieś już za barem, w jakimś tam mniej popularnym klubie, e, ale już wiedziałem, że on tam trochę zarabia więcej. E, wiedziałem, że gdzieś tam jeździ taksówkami i tak dalej i to dla mnie było takie, że po prostu do, skojarzyłem, że pracując za barem mogę zarabiać gdzieś tam troszkę więcej niż zarabiałem wcześniej. No i tak jakby to był pierwszy powód, czemu zacząłem gdzieś tam szukać. No i tak właśnie wylądowałem w pierwszym, w pierwszej mojej pracy w gastronomii w klubie Exclusive, <laughs> czyli w strip clubie. Tam pracowałem jako barman przez pierwsze gdzieś tam pół roku. Później gdzieś tam mi się to barmaństwo spodobało i zacząłem dalej szukać. Kolejnym moim krokiem był taki lokal, jeżeli dobrze pamiętam, to był lokal Prohibicja.
I w nim było coś takiego, co naprawdę wpłynęło gdzieś na, na moją przyszłość. A mianowicie było to to, że ten lokal bardzo słabo wszedł. Czyli jak ja tam wszedłem, to wiedziałem, że czułem tam zaraz po jakimś czasie, że ten lokal jest blisko tego, żeby upaść. No i miałem taki strach, że stracę pracę. A jakby jeszcze dla mnie wtedy na tym etapie, gdy byłem nowy w branży, to nie było takie proste. Więc pojawiła mi się myśl, jak miałem taki długi czas oczekiwania, co mogę zrobić, żeby ten lokal nie upadł. Jak sobie wypisałem całą listę rzeczy i zacząłem, i tak sobie pomyślałem, że kurczę, to ma sens, ale coś też z tego mogę mieć. I wtedy właśnie zaproponowałem właścicielowi, wypisałem mu wszystkie pomysły, co mam, żeby zmienić. On się, bardzo mu się jakby to spodobało, powiedział, żebym zmieniał, no i wtedy powiedziałem, nie no, ale żeby zmieniać, no to ja muszę mieć jakąś władzę. Żeby mieć władzę, muszę być menadżerem. No i on wtedy mi dał stanowisko menadżera, co było dosyć zabawne, bo dosłownie dwa trzy miesiące wcześniej byłem krok od wylotu. Gdyby nie wstawiła się za mną koleżanka z pracy, to właściciel chciał mnie wyrzucić. Więc to był taki szybki gdzieś tam progres w tym miejscu i, i to też dużo mnie nauczyło, bo zauważyłem, że jeżeli coś, po, po pierwsze, że mogę być proaktywny, że mogę robić coś więcej niż jest ode mnie wymagane, że to się opłaca, bo dogadałem sobie wtedy lepszą stawkę i zacząłem lepiej zarabiać i że to też może wpływać gdzieś tam na lokal z zewnątrz, tak? I, i po prostu to był taki etap w moim życiu, gdzie zacząłem, wtedy naprawdę zrozumiałem, że we wszystkim, co robię, mogę się rozwijać, mogę robić to coraz lepiej i to będzie wpływało na moje życie, że, że to będzie stawało lepsze, tak? Bo gdzieś tam, gdy wcześniej w życiu, się, no wiadomo, każdy gdzieś tam w jakiś sposób, sposób się rozwija, raz wolniej, raz szybciej, ale, ale na przykład, nie wiem, ja grałem w piłkę, jak byłem w podstawówce, w gimnazjum, wtedy się rozwijałem, ale to nie była zabawa, nie wiedziałem, że się rozwijam. Na treningach nie wiedziałem, że trenuję coś, ja po prostu grałem w piłkę. A to był taki pierwszy moment, gdzie świadomie połączyłem pracę z rozwojem, tak? I że zobaczyłem, że może być z tego coś, coś więcej.
Okay, to a propos właśnie tego rozwoju, chciałem się jeszcze dopytać o ten rozwój na rynku już lokalnym, naszym białostockim, bo było tak, że jakieś kluby padały, wy się trzymaliście, ale poza tym, że trzymaliście, to jeszcze poszerzaliście sieć swoich klubów, jak chociażby z Coco Hawaną dawno z naprzeciwka.
Mhm. Jasne. Mhm. <laughs> Rokoko, aha, że Coco Hawana zmienił się na Rokoko Cubana.
Tak.
Tak, było tak. No nie wiem, co trochę odpowiedzieć. No gdzieś jest jakiejś wielkości, to jest dosyć ciężki rynek, bo jest stosunkowo mały, tak? Jeżeli na przykład mamy fotowoltaikę, firm fotowoltaicznych jest multum na Podlasiu, multum w województwie, multum w Polsce. I gdzieś tam, jeżeli się otwiera kolejna firma, to nikt tego może nawet nie poczuć. Szczególnie, jeżeli to jest jakaś tam mniejsza firma. W klubach jest tak, że jest ich kilka na rynku, może czasem momentami do kilkunastu, ale tylko gdzieś tam kilka największych ma, ma jakby jakieś tam większe sukcesy, tak? Jest rentowna i, i się może ewentualnie rozwijać. No i teraz tutaj trochę no jest prosta sprawa. Kto robi lepsze wrażenie na klientach, I to też jest ważna sprawa, no bo musi robić lepsze wrażenie na klientach, a nie mieć w głowie, że robi lepsze wrażenie na klientach, tak? No bo trochę dużo osób wchodzi w branżę gastronomiczną, nie tylko w kluby, ale też w restauracje, myśląc, że sam wie najlepiej, co jest najlepsze dla ludzi. No i potem otwieramy restaurację, restauracja pada. Bardzo dużo jest takich biznesów, no to tu jest ta różnica, że trzeba dobrze znać potrzeby klienta, gdzieś przynajmniej strzelać, jakie one są i, i się w nie trafiać, tak? No i jeżeli w nie trafiamy tydzień po tygodniu, tydzień po tygodniu, gdzieś to się napędza. My też jak zaczynaliśmy, to nie zaczynaliśmy z wysokiego stopnia, bo zaczynaliśmy z klubem, który był krok od bankructwa, bez pieniędzy. Więc to było bardzo trudne, dużo, długo trwało. Cały pierwszy rok właściwie byliśmy rentowni momentami. Czy gdzieś tam w lepszych okresach dla klubu udawało nam się coś tam zarobić, pospłacać długi, potem znowu wpadaliśmy w zadłużenie czy z czynszami, jakimiś różnymi rzeczami i znowu odbijaliśmy. No i tak przez pierwszy rok sobie walczyliśmy, gdzie moim takim, teraz właściwie to mogę przyznać, w pierwszym roku nie chciałem tego przyznawać, no ale przez cały pierwszy rok działalności, co piątek ja miałem jedno marzenie, żeby mieć z gotówki na wypłaty dla pracowników, no bo byłoby mi bardzo wstyd, tak, żebym nie miał. E, więc to teraz się wydaje być abstrakcyjne z perspektywy dzisiejszego dnia, ale wtedy to było po prostu dla mnie coś takiego, co było dla mnie bardzo ważne i o tym co tydzień się bałem, tak, że, że, że tego, tego nie uda się nam dopiąć. No i tak się od czasu, od tego przez ten czas cały, cały czas rozwijaliśmy, krok po kroku, krok po kroku, tydzień po tygodniu, no i gdzieś tam to klienci doceniali, było ich coraz więcej. I z otwarciem klubu e, Rokoko Cubano, to jest bardzo prosta historia. E, w tym okresie, to było przed pierwszym lockdownem, mieliśmy tak dużo klientów w Rokoko, że codziennie, co tydzień wydawaliśmy w tysiącach na naprawy klubu. Po prostu było tak przeludnione, że były niszczone loże, drzwi, ściany, wszystko po kolei. Więc stwierdziliśmy, że potrzebujemy drugi klub, żeby ich trochę podzielić, żeby ten klub się nie rozpadł po prostu. Więc, więc w taki sposób, a też stwierdziliśmy, że no nie ma czegoś takiego gdzieś tutaj, no w sumie nawet nie wiem gdzie to jest, <laughs> w ogóle mało gdzie jest coś takiego, żeby mieć kilka klubów w jednej cenie. Pamiętałem z czasów, gdy ja zaczynałem studia, tam nie wiem, dziewięć lat temu, że to było bardzo popularne imprezy, gdzie masz kilka biletów na jeden klub i to nam też przyświecało jako, co, jako takie fajne rozwiązanie, że możemy coś klientom dodać więcej, tak? Czyli kupuję jeden bilet, a może pójść do dwóch klubów w jednej cenie.
Właśnie to, wracając do początku tej wypowiedzi, podobało mi się to, że podkreśliłeś różnicę między wydaje mi się, że znam potrzeby klienta, a znam potrzeby klienta.
Nigdy nie wiemy, tak naprawdę tylko korporacje duże stać na to, żeby to sprawdzić, tak? Wtedy one zlecają badania za dziesiątki, setki tysięcy i wiedzą.
Tak.
My jako tacy normalni przedsiębiorcy możemy co najwyżej mieć nadzieję, że mamy, że wiemy, no i gdzieś tam strzelać i sprawdzać. Jak się okazuje, że to trafia, on to fajnie, lecimy dalej.
Mhm.
Ale też często się nie trafia, tak?
Mhm. Okej. I właśnie teraz tak podpytam o te badanie potrzeb, bo na początku, tak jak wspomniałeś, było to czasami strzelanie.
Mhm.
Teraz czy macie swoje metody na dalej strzelanie?
Tak. Teraz to dalej strzelanie. <laughs> Dalej strzelanie, tylko wiadomo, jeżeli gdzieś tam się rozwija w biznesie, jest jeszcze jakiś czas, czy to już jako przedsiębiorca, czy wcześniej jako pracownik, coraz bardziej się to, mm, intuicja się wyostrza, że tak powiem, i coraz bardziej się rozumie branżę, jeżeli się w tym rozwija oczywiście.
Mhm.
Więc no, no dalej trzeba strzelać, tylko po prostu wydaje mi się, że teraz częściej trafiamy i też już dużo błędów popełniliśmy, których już staramy się po raz kolejny nie popełniać.
Czyli rozumiem, że takiego swojego klienta wymarzonego, że tak to powiem, określiliście. Wiecie, do kogo kierujecie ofertę.
Klientów bardziej, bo mamy, my mamy trzy parkiety w Białymstoku.
Mhm.
Mamy trzy parkiety i każdy jest skierowany do jednej osoby. I teraz na przykład mogę, trochę nie wiem, czy bym chciał opowiadać tak o tym bardzo, żeby <laughs> po prostu to, to co mogę, to co, to co uważam, że po prostu nie jest jakąś tam tajemnicą naszą.
Znaczy, no tyle, ile możesz.
Po prostu każdy parkiet ma inne wartości nieść dla innych klientów, bo jeżeli chce się mieć klub na dużej ilości osób, no to jednak w takim mieście jak Białystok to trzeba brać z różnych grup odbiorców, tak? Więc wydaje mi się, że po prostu to jest też ważne, żeby trafiać do wielu grup, no bo tej, po pierwsze jedna grupa może się szybko znudzić klubem, a po drugie i ktoś może ją przejąć, na przykład zrobić to samo, tylko trochę lepiej. No po drugie, no, jeżeli ta liczebność ma się zgadzać i to ma być duża firma, no to, no to musi być tak jak duży przemiał po prostu różnych osób.
To jeszcze tak podpytam odnośnie tych reklam, tego trafiania do klientów.
Jasne.
W jaki sposób się reklamujecie? Czasami widzę tam na Facebooku udostępniacie jakieś filmy, że tak powiem, współpracę z innymi klubami, ale czy jakieś inne jeszcze źródła reklamy?
Mhm. Jasne. Mhm. Mhm. Tak, to, to akurat co powiedziałeś, to była jednorazowa sytuacja, która zdarzyła się gdzieś tam raz.
Mhm.
Wydaje mi się, że... Znaczy, teraz też pojęcie reklama, marketing to jest bardzo szerokie pojęcie. No bo tutaj mamy działania stricte marketingowe, gdzieś tam najbardziej popularne, prowadzenie Facebooka, Instagrama i tak dalej, plus reklamowanie się tam. Działania takie już teraz trochę mniej popularne, czy na przykład tu ktoś w radiu coś zrobi, tu się zrobi jakiś konkurs, gdzieś jakaś współpraca. No ale też moim zdaniem bardzo dużą częścią marketingu, najważniejszą, jest, są doznania klientów, tak? Czyli jeżeli przychodzi klient i stwierdzi, no bawiłem się, na przykład nie wychodził do klubu trzy miesiące. Przychodzi i wychodzi z takim, jest siódma rano, on wychodzi, ma takie, no bawiłem się najlepiej w życiu. Potem komuś, jeżeli jest trochę bardziej ekstrawertyczny, o tym opowie. Więc wydaje mi się, że no, tu jest bardzo dużo segmentów i na nich wszystkich trzeba się skupiać w równej mierze, bo, no bo w marketingu nie chodzi tylko o to, gdzie się zapłaci za reklamę, tak? Tylko to muszą być różne kanały, standardowe, niestandardowe, też fajnie co jakiś czas coś zaskakującego zrobić i one wszystkie muszą być spójne i po prostu gdzieś tam się rozwijać w swoim tempie.
To jeszcze tak podpytam, bo mówiłeś, że współpracujesz też z tatą.
Tak.
Jak odnosisz się do współpracy Na, przy, na przykładzie właśnie klubów współpracy z rodziną. Czy uważasz, że to mogą być trochę ryzykowne przestrzenie do współpracy, zwłaszcza na taki szef pracownik, czy niekoniecznie?
Mhm, jasne. No, jasne. Okej, jasne. Mhm. Jasne. To takie pytanie bardzo często zadawane, ale moim zdaniem y, mocno nieszczegółowe. No bo gdzieś y, no ryzykowne, wszystko, życie jest ryzykowne. <laughs> Tak jakby jeżeli nie próbujemy czegoś robić, to no, no wszystko, gdzie coś próbujemy zrobić ponad standard, no to to jest ryzykowne, tak? Że może się gdzieś tam nie udać. Tylko teraz no takie trochę głębiej wchodząc, to pytanie, czy ryzykowne jest, że się nie uda? Czy ryzykowne jest to, że zostaniemy tu, gdzie jesteśmy teraz? Czy nam odpowiada to miejsce, gdzie jesteśmy teraz? No bo, no bo no to moim zdaniem jest pytanie, od którego trzeba zacząć. Teraz jeżeli chodzi o współpracę z rodziną, yy, ogólnie współpraca z ludźmi jest taka, że trzeba się dotrzeć, trzeba się w tym rozwijać i tak dalej. Yy, czy to jest tata, yy, czy mój brat, czy mój wspólnik, to wszystko jest kwestią tego, ile czasu to poświęciliśmy i na ile jesteśmy do siebie kompatybilni, tak? Yy, wydaje mi się, że to, że ktoś jest rodziną, nie ma znaczenia. Jeżeli mamy dużo pokory pod, gdzieś tam i takiej świadomości, że razem chcemy tego samego, tak? No ja nigdy się nie kłóciłem z nikim z moich wspólników, nigdy się nie kłóciłem z nikim z moich pracowników, tak mi się wydaje. Może gdzieś tam były jakieś pojedyncze sytuacje, ale nie sądzę.
No, odezwij się w komentarzu.
Tak, <laughs> da to znać. Ale wydaje mi się, że nigdy z nikim się nie kłóciłem, najwyżej się rozchodziliśmy, ale no, po prostu uważam, że powinno się robić te rzeczy, które prowadzą do rozwoju. No i z takim podejściem, trochę nawet jeżeli mamy inne zdania, no to no chcemy dojść do wspólnego konsensusu, o tym dyskutować, a nie, a nie się kłócić, tak? Jeżeli na przykład mamy wspólnika, który gdzieś tam się boi, że nas będzie okradał, czy, czy coś takiego, czy ktoś tam chce bardziej udowodnić swoją rację, kto, że dla kogoś ważniejsza jest racja niż um, sukces, no to, no to zawsze będzie problem we współpracy, czy to jest rodzina, czy to nie jest rodzina.
To w takim razie na podstawie jakich cech dobierasz sobie osoby do współpracy?
Okay. No nie mam pojęcia, ale mogę powiedzieć, jakby nie mam czegoś takiego, co sprawia, że szukam jakichś tam wy, wybranych cech. Bardziej, no też zależy oczywiście od stanowiska, tak, co ta osoba ma robić i tak dalej, ale bardziej to są rzeczy, tak ogólnie rzecz biorąc, przy tych stanowiskach bardziej kierowniczych, które mnie po prostu mi przeszkadzają. I tego wiem, że na pewno nie chcę. Czymś takim jest szukanie wymówek zamiast szukania rozwiązań. Jeżeli z kimś rozmawiam i widzę, że ta osoba szuka, mm, mówi, że nie da się, bo coś, no to z reguły te bo coś jest takie no nieprawdziwe, tak? Że to jest bardziej gdzieś tam wyjście ze swojej takiej strefy komfortu, zrobienie czegoś więcej, że mi się nie chce, niż realna wymówka. No to to jest na pewno coś, co moim zdaniem jest dyskwalifikujące w, ogólnie w rozwijaniu się w życiu, a może nie dyskwalifikujące, a bardzo e, zatrzymujące. Więc jeżeli chodzi o moich współpracowników teraz, takich zarządzających, no to lubię, że jeżeli to są osoby, które sprawiają, że mam mniej pracy. Czyli po prostu, jeżeli ktoś jest na przykład menedżerem klubu, na przykład w Rokoko jest Mateusz, no to ja wiem, że wszystko w Rokoko jest porządek i wiem, że ja tam nie muszę nic z jego sprawami się zajmować. Że mogę skupić się na rzeczach, które w których moim zdaniem jestem dobry i one są ważniejsze z celów strategicznych. Ale wszystko, co jest na teraz, zajmuje dużo czasu, wymaga takiego działania, problem, rozwiązanie, problem, rozwiązanie. Wiem, że to Mateusz załatwi. Tak samo na przykład ja bardzo nie lubiłem spraw księgowych, urzędowych i tak dalej i teraz zatrudniliśmy Martę, która też w tym jest idealna. Ja sobie często gdzieś tam żartuję do znajomych, że nigdy żadna kobieta tak mi nie poprawiła życia jak Marta, bo po prostu zdjęła ze mnie wszystko, co mi przeszkadzało w życiu, tak? Że, co sprawiało, że mniej mi się chciało pracować. Więc gdzieś szukam takich osób, które są kompatybilne i mogą odebrać ode mnie część jakiejś tam pracy, którą trzeba wykonywać.
To teraz podpytam o Twoje plany biznesowe na dalsze lata.
Tak, dobra.
Powiedziałeś Ełk, czy Białystok jeszcze zamierzasz tutaj coś
Mm. Mhm.
działać, czy bardziej już idziesz za granicę Podlasia?
Jasne, jasne. Jeżeli chodzi o działanie w mniejszych miejscowościach, to Ełk jest jakby ostatnim miejscem, no bo gdzieś tam no, przez czasy lockdown i tak dalej trochę dojrzeliśmy. Już nie, takie małe kluby nie budzą w nas takiej pasji, żeby to robić. Więc Ełk jakby już mieliśmy wcześniej podpisaną umowę, gdzieś tam na początku, zaraz po pierwszym lockdownie, więc jakby chcemy to dociągnąć do końca. Teraz chciałbym robić gdzieś tam jakieś większe projekty. No moim zdaniem ten rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie dla mnie takim rokiem przełomowym, bo mamy w głowie razem z Ełkiem cztery projekty, które mogą być bardzo ważne gdzieś tam w przyszłości w życiu. Różne branże też trochę, szczerze mówiąc, o tym nie chcę mówić, no bo gdzieś tam to się powoli rozwija. Myślę, że po prostu pierwsze pół roku wszystko się wyklaruje, no ale na pewno dużo pracy i dużo, i dużo gdzieś tam ryzyka przed nami, tak?
A możesz tak podpowiedzieć, północ, południe, wschód, zachód, Polska, zagranica?
To nie, jakby nie będzie, poza Ełkiem nie będzie więcej klubów.
Mhm.
Będą różne branże, różne tematy. Po prostu gdzieś tam już chciałbym, oczywiście klub w Białymstoku jest dla mnie teraz priorytetem, ale, ale chciałbym też gdzieś tam próbować innych rzeczy, się rozwijać. Ewentualnie jeżeli chodzi o kluby, no to jedyne miejsce, które mnie interesuje teraz, to Warszawa. Gdyby gdzieś tam, że, że gdybym widział, że jest jakieś fajne miejsce do wzięcia, plus ja miał czas i pieniądze na to, no to to jest miejsce, które na pewno bym się zastanowił. A reszta to już takie branże gdzieś tam trochę dalsze od klubu.
To już tak kończąc, pytanie typowe dla tej serii, mianowicie, co rozumiesz przez przedsiębiorczość?
Dobra. Przez przedsiębiorczość?
Co w, tych, w tym słowie zawarte?
Ja uważam, że przedsiębiorczość to branie odpowiedzialności za Po pierwsze swoje życie, po drugie za otoczenie wokół i za wszystko po kolei. Wydaje mi się, że osoba, która po prostu, a to akurat usłyszałem na studiach, że z reguły odpowiedzialność to jest coś, co nikt nie chce wziąć, a to sobie gdzieś leży i wystarczy być tą osobą, która to bierze na swoje plecy i to już sprawia, że jesteśmy dużo wyżej niż, niż byliśmy chwilę wcześniej, tak? Na pewno to często jest bolesne, gdzieś tam porażki to, to taka duża część tego wszystkiego, no ale to po prostu trzeba mieć, trzeba umieć robić tak, żeby to po prostu spływało i, i działać dalej, robić swoje, tak?
Dzięki za tą odpowiedź, bo ba- też mi się bardzo spodobała.
Dziękuję.
Dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat Łukasza i jego działalności, wszystko będzie w opisie. I zapraszam Was do subskrybowania kanału, śledzenia też klubu Rokoko i, i jak w Ełku będzie się nazywać?
Dokładnie. Rokoko, Rokoko w Ełku? Rokoko dwa zero tak samo.
Rokoko dwa zero, żebyście byli też na bieżąco.
Jasne.
Dzięki za oglądanie, dzięki za rozmowę.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję bardzo.